Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak w praktyce wykonywać pomiary napięcia. Pierwszą rzeczą, którą robimy, jest wzięcie multimetru i przestawienie go na pomiar voltów. Tutaj możemy zauważyć, że miernik podpowiada nam, jak powinniśmy wpiąć przewody pomiarowe. Jest to ważne, ponieważ miernik przy pomiarze napięcia ma nieskończoną rezystancję. Jeżeli teraz by sondy były wpięte na pomiar prądu, zrobilibyśmy zwarcie. Kolejną rzeczą jest wybranie prądu, jaki będziemy mierzyć. My będziemy mierzyć prąd stały, więc zmieniamy na DC. Kolejną ważną rzeczą jest wybór zakresu pomiaru. Ja tutaj mam automatyczny zakres, ale możecie mieć, tak jak w tym przypadku, zakresy od 200 mV do 1000 V. Pamiętając, że podczas pomiaru napięcia sondy wpinamy równolegle, możemy rozpocząć pomiar. Gdy włączymy wyjście zasilacza, mamy na multimetrze 10 V, na zasilaczu też. Gdy zmienimy napięcie na 12,8, na multimetrze też mamy odpowiednią wartość. Analogicznie możemy sprawdzić spadek napięcia bezpośrednio na obciążeniu.